Dzień dobry, 17 grudnia. Powiem Wam, że już jest 17 grudnia, a mi się cały czas wydaje, że w ogóle jest 15 albo 16. Właśnie ubieram skarpetki świąteczne i wybieramy się na zakupy, takie jedzeniowe, ale być może jeszcze ja gdzieś skoczę po drodze, może z Łukaszem gdzieś nawet pójdziemy. A dzisiaj w ogóle się chyba zaczynają jarmarki i nie mogę się doczekać, bo ja uwielbiam jarmarki świąteczne, tak więc mam nadzieję, że to się dzisiaj zaczyna i że już dzisiaj będą sklepiczki rozstawione i będzie można tam pójść, będzie można zobaczyć, co mają ciekawego. Tam stoi wielki Reksiu Bielski i w tym roku Reksiu Bielski jest przy samych schodach. Patrzcie, ile jemioły. O, a tu można jeszcze kupić sobie trochę choinki i zrobić sobie dekoracje świąteczne, jeśli ktoś jeszcze nie ma. Patrzcie, pomnik Bolka i Lolka w Bielsku Białej. Jeden z wielu pomników takich bajkowych, które tutaj są i w tym roku Bolek i Lolek też ubrani już na święta. Przychodzę do Was, słuchajcie, w przerwie programu Twoja twarz brzmi znajomo. Dzisiaj jest świąteczna edycja, bardzo lubię w ogóle takie programy. Kiedyś właśnie, jak jeszcze byłam w Polsce, to oglądałam ten program, bardzo go lubiłam. Ale w Irlandii nie mam w sumie telewizora i telewizji i zazwyczaj po prostu tego nie oglądam. Czasem coś tam na YouTube oglądam, więc teraz nadrabiam. Fajnie, że jest taka edycja świąteczna. Uwielbiam, mówię, uwielbiam ten program i w ogóle uwielbiam tego typu programy. A ponieważ jest przerwa akurat na reklamę, to ja korzystam z tego czasu i otwieram kalendarze. Także uwaga, wyciągam pierwsze rzeczy. Dzisiaj numer 5. <laughs> Tak, numer 5 i 17. Te rzeczy z kalendarza jakoś mi się teraz, słuchajcie, kształtem bardzo pokrywają ze sobą. Patrzcie, to jest numer 17, tylko to jest dość ciężkie. A to jest numerek 5. Także otwieram najpierw piąteczkę. Za chwilę otworzę 17. Ale oba kształtowo są, jak widzicie, podobne do siebie. Ja dzisiaj w ogóle mam, słuchajcie, w ogóle nie świąteczną bluzkę od Magical Suitcase od Piraci z Karaibów. Właśnie a propos Piratów z Karaibów, to jeszcze mam dla Was dwa boksy do opublikowania. Sobie przypomniałam, że jeden z boksów mam nagrany i nie jest opublikowany, on cały czas jest na YouTubie wrzucony, tylko po prostu on nie jest jeszcze w linku publicznym, także będę musiała Wam wrzucić link publiczny. Myślę, że to zrobię teraz na dniach. I oprócz tego jeszcze mam jednego boksa, którego nie opublikowałam i nie zmontowałam. Dobra, wyciągam już, co tu jest. Tu jest kadzidło. Nie mam pojęcia jakie, ale ono tak słodko pachnie. W pierwszej chwili myślałam, że to może jakaś szałwia farbowana albo coś takiego, ale nie. Nie wiem, co to jest za kadzidło, ale ładne. Takie słodkawe. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Nawet po liściach powiem Wam szczerze, że tak coś nie bardzo kojarzę, co to może takiego być. Nie wiem, ale fajnie. Jest opis? O, jest! Jest opis.
To jest Black Sage, czyli po prostu czarna szałwia, okej. Nie pomyślałam, że czarna szałwia tak pachnie, bo biała szałwia inaczej pachnie, więc to nie mogłabym zgadnąć tego zapachu, bo jednak jest inny. Ale fajowo, super. Jeszcze białej, czarnej szałwi nie miałam, białą miałam, czarnej jeszcze nie miałam. A teraz otwieramy numer 17. No otwórz się, coś nie chce iść. Uuu. To jest ciężkie i jakieś takie równe. Ok, w papierze mamy następny papier. I co tu jest? Nie wiem, co to może być. O, słuchajcie, to jest rzecz, którą już mam, co prawda, ale i tak fajnie, że jest. To jest kolejna różdżka selenitowa. Już Wam to pokazywałam na jednym z filmików. I właśnie teraz się zastanawiam, czy to właśnie nie jest ten film, który mam na kanale i on nie jest udostępniony w linku publicznym. Coś mi się tak wydaje. To tam właśnie miałam taką różdżkę selenitową i teraz na to wychodzi, będę miała dwie. Wyciągnęłam już kolejną rzecz teraz z Fern i zaraz Wam pokażę. O, tu są dwie naklejki. I tym razem wzięłam większą rzecz, ona jest taka dość ciężka. Ja obstawiam, że tutaj może być jakaś świeczka, ale nie jestem pewna, więc nie mówię na pewno. O, słuchajcie, telefon <laughs> właśnie leci, bo chciałam go ciut przesunąć. Chyba będzie ok. To może być świeczka, ale już otworzę i się dowiem, co to jest. Ale powiem Wam, że widzę teraz, jak tak ruszam <laughs> ręką, jak bardzo pływa mi znowu obraz w tym telefonie. Już myślałam, że po aktualizacji się to zmieniło i długi czas już tak było, że ten obraz był całkiem spoko, a teraz widzę, że znowu przy tej przedniej kamerze strasznie mi ten obraz pływa, no ale trudno, nic na to nie poradzę. Otwieram i patrzę, co to może być. Okej, to ma śmieszny kształt w ogóle. Tego nie będzie widać. Jest takie bardziej kwadratowe. O, słuchajcie, no tego się nie spodziewałam. To jest sól do kąpieli, lawendowa sól do kąpieli, w ogóle w takim tym ładnym słoiczku z piękną etykietką. I tu jest napisane: kąpiel mineralna w kłodawskiej soli przynosi uczucie głębokiego odprężenia całego organizmu, a seria kąpieli efekt tak zwanej aksamitnej skóry. Polskie kwiaty lawendy mają piękny zapach oraz działanie relaksujące. Naturalne produkty pielęgnacyjne wspierają nasze ciało. Słuchajcie, super, tylko to jest już druga sól do kąpieli. Jedną dostałam, to widzieliście we wczorajszym vlogmasie, jedną dostałam w prezencie od właścicielki Gastrohabitat. I problem jest taki, że tutaj mam już drugą, problem jest taki tylko, <laughs> że ja nie mam wanny. Oczywiście ja sobie to zużyję, po prostu zużyję sobie na jakieś tam kąpiele do stóp czy coś takiego, ale strasznie żałuję, że nie mogę tego wykorzystać w pełni właśnie. Ale i tak się cieszę, bo na pewno sobie to użyję. Słuchajcie, zaraz to otworzę, zobacz jak pachnie.
No pachnie po prostu lawendą. Tej lawendy tutaj jest tyle, nie wiem, czy to będzie widać. Nie, nie będę Wam tak pokazywać, bo porozsypuję. Ale jest tutaj masa tej lawendy w środku tego wszystkiego. No super, naprawdę mega, bardzo fajna rzecz. I ogólnie wiem, że to są fajne rzeczy. Co prawda jeszcze tej od Kasi właśnie z Gastrohabitat nie próbowałam, ale wiem, że to są fajne rzeczy, bo już próbowałam tego typu soli z różnymi dodatkami. Właśnie miałam taką jedną z miętą, jedną chyba z lawendą i czymś jeszcze i one naprawdę były bardzo, bardzo fajne, więc wiem, że to są fajne produkty, tylko właśnie żałuję, że nie mogę w pełni z nich korzystać ze względu na to, że tej wanny nie mam. Dobra, słuchajcie, ja kończę dzisiejszego vlogmasa i lecę <laughs> na Twoja twarz brzmi znajomo, a za chwilę to się zabiorę za montowanie tego filmu, tak myślę, żeby to na jutro mieć skończone, bo jutro spróbuję Was zabrać ze sobą na jarmarki, bo dzisiaj zaczęły się jarmarki, ale niestety nie miałam możliwości, żeby na nie pójść, także mam nadzieję, że jutro zabiorę Was na jarmarki, mam nadzieję, że tam będą fajne rzeczy. Także do zobaczenia jutro.